Witajcie w Smak Sztuki. Dzisiaj parzymy herbatę oolong truskawkowy i opowiedzmy o niej.
Witajcie. Herbatka jest zaparzona jak zwykle. Czekamy na Was z degustacją. I zobaczmy, co z tym oolongiem jest.
Zobaczmy kolor jej jeszcze. O tak.
Może to nie widać zbyt idealnie, dlatego że wnętrze czarki jest zielone, ale to jest taki kolor żółtawo-zielony, podobny bardzo do herbat zielonych, ponieważ oolongi są takimi herbatkami pomiędzy zieloną a czarną, a my mamy głównie te zbliżone do zielonej. Ja w ogóle bardzo lubię oolongi. Dlaczego? Tak jak widać tutaj na szufelce, liście tej herbaty są mocno zwinięte. I dzięki temu za każdym razem, kiedy parzymy, te listki rozwijają się troszkę bardziej i oddają kolejną frakcję do naparu. Ona jest jednocześnie lekko słodkawa i z lekką goryczką taką.
Ale bardzo delikatną goryczką i bardzo wydajne są te liście. Herbatę oolong można parzyć wiele razy. To jest bardzo fajne.
A co najmniej 2-3. I te kawałeczki truskawki, które tutaj są, dają właśnie taki delikatny, truskawkowy, łagodny, słodkawy posmak. I zauważyliśmy, że sporo osób, które raz spróbują oolonga truskawki, wracają po nią stale i wcale im się nie dziwię. Więc zapraszamy. Dzień jest dzisiaj szary, ponury, deszczowy i troszkę taki smutny.
Także zapraszamy, żeby poprawić sobie humor przy herbacie u nas w Smak Sztuki. A jeśli nie możecie do nas dotrzeć, to po prostu kupcie tą herbatę, bo na pewno będzie Wam smakowała, bo jest przepyszna.
Online, spokojnie, jak najbardziej wysyłamy.
No, dawajcie łapki w górę, żeby nasze filmy były widoczne bardziej w internecie i jeśli chcecie o jakichś herbatach posłuchać szczególnie, to po prostu napiszcie komentarz. Dziękujemy.
Pozdrawiamy, zapraszamy.